W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Bracia, wiara jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. To dzięki niej przodkowie otrzymali świadectwo. Dzięki wierze ten, którego nazywano Abrahamem, usłuchał wezwania, aby wyruszyć do ziemi, którą miał objąć w posiadanie. Wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze przywędrował do ziemi obiecanej jako ziemi obcej, pod namiotami mieszkając z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta zbudowanego na silnych fundamentach, którego architektem i budowniczym jest sam Bóg. Dzięki wierze także i sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia. Uznała bowiem za godnego wiary tego, który udzielił obietnicy. Przeto z człowieka jednego i to już nieomal obumarłego powstało potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie, jak niezliczone ziarnka piasku na wybrzeżu morza. W wierze pomarli oni wszyscy, nie osiągnąwszy tego, co im przyrzeczono. Lecz patrzyli na to z daleka i witali, uznawszy siebie za obcych i gości na tej ziemi. Ci bowiem, co tak mówią, wykazują, że szukają ojczyzny. Gdyby zaś te wspominali, z której wyszli, znaleźliby sposobność powrotu do niej. Teraz zaś do lepszej dążą, to jest do niebiańskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się być nazywanym ich Bogiem, gdyż przysposobił im miasto. Dzięki wierze Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynego syna składał na ofiarę, on, który otrzymał obietnicę, któremu powiedziane było: z Izaaka będzie dla ciebie potomstwo. Pomyślał bowiem, iż Bóg mocen jest wskrzesić także umarłych i dlatego odzyskał go na podobieństwo śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Moi kochani, przyjrzyjmy się temu fragmentowi z listu do Hebrajczyków, a zwłaszcza tym kilku zdaniom, które mówią o tym, że ci, którzy ufają Bogu, są skupieni na osiągnięciu nowej ojczyzny, która jest od Boga. Natomiast nie chcą wracać do tej, z której wyszli. To jest bardzo ważne, ponieważ ilekroć narzekamy na to, co się dzieje w naszym życiu, ilekroć narzekamy na to, w którą stronę zmierza historia ludzkości, czy nawet naszego kraju, czy nawet nasza osobista, to zamykamy się na prowadzenie Boże i chcemy powrócić do starej ojczyzny. Tak jednak nie będzie. Bóg przygotował dla nas nową ojczyznę i dlatego trzeba odszukiwać wolę Bożą w tym, co Bóg dla nas w przyszłości przygotował.
Im bardziej skupimy się na tym, co mówi Bóg, im mocniej odwrócimy się od tego, co mówi świat, chcąc nas zatrzymać w przeszłości, tym bardziej Bóg nas będzie prowadził i bardziej staniemy się Jego dziećmi. Uważajmy na to, czy narzekamy na nowe czasy, czy też odnajdujemy tam wolę Bożą i zmierzamy ku wyrokom Bożym, które w przyszłości się zrealizują. Duchu Święty, oświecaj nas, abyśmy nawet w tej krótkiej przyszłości naszego życia potrafili rozpoznać wolę Bożą i abyśmy radowali się nadchodzącym i bliskim już Królestwem Bożym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.